Nasze materiały napędza ceneo kropka p l, największa porównywarka cen gier.
arhn dot E U.
Długa i zawiła historia Segi jest w Polsce praktycznie nieznana. W świadomości krajan firma ta figuruje w najlepszym wypadku jako stratowana przez galopującą konkurencję, mniej prestiżowa alternatywa dla Nintendo. Wschodnie wpływy ubiegłych dekad stworzyły wokół naszego kraju dziwaczną bańkę. Gdy spora część Europy Zachodniej była przez pewien czas bastionem niebieskiego jeża, do nas przeciekały jedynie napływające z Azji dużo tańsze podróbki popularnych w Ameryce konsol Atari w postaci Rambo, a potem Pegasusów, odpowiedników nintendowskiego Famicoma. I choć Polacy mieli z tą marką przelotny, nieudany romans, to z naszej lokalnej perspektywy nazwa Sega brzmieć może dość egzotycznie, a legendarna wojna japońskich tytanów o konsolową dominację zupełnie przerysowana czy jednostronna. W rzeczywistości wiele utrwalonych dziś w świadomości graczy mitów mija się z prawdą. Sama Sega nie wywodzi się przecież nawet z Japonii. Wczesne lata czterdzieste dwudziestego wieku. Nad światem wisi przerażające widmo drugiej wojny światowej. Działania militarne zbierają swoje krwawe żniwo. Nie wszyscy widzą w niej jednak apokalipsę. Wiele gałęzi przemysłu kwitnie napędzane wojenną machiną. Swoją niszę znajdują też trzej Amerykanie, ojciec i syn Martin i Irving Bromberg oraz ich partner James Humpert. Dedukują oni, że żołnierze stacjonujący w bazach wojskowych będą potrzebowali sposobu na zabicie nudy. Otwierają więc firmę Standard Games, zajmującą się produkcją i dystrybucją hazardowych automatów i rozpoczynają biznes wynajmowania jednorękich bandytów koszarom. Nacisk na obsługę branży militarnej skłania ich również do szybkiej zmiany nazwy na Service Games, w wolnym tłumaczeniu gry dla służby. Niestety koniec wojny przynosi przedsiębiorcom złe wieści. trzydziesty szósty prezydent Stanów Zjednoczonych Lyndon Johnson podpisuje akt prawny, który niemal całkowicie delegalizuje sprzedaż maszyn losowych na terenie kraju. Firma ucieka więc do okupowanej Japonii, gdzie wciąż stacjonuje masa znudzonych amerykańskich żołdaków. Service Games of Japan szybko znajduje tu sukces i poszerza działalność, obsługując też klientów biznesowych i prywatnych, mając przy tym chrapkę na rynek międzynarodowy.
By zrealizować swoje ambicje, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym łączy się z inną amerykańską korporacją operującą w kraju kwitnącej wiśni. Zarządzane przez Davida Rosena Rosen Enterprises staje się częścią nowego bytu, który na znak fuzji przemianowuje się na Sega Enterprises, łącząc w ten sposób fragmenty obu nazw. Pierwszą decyzją nowej korporacji jest dywersyfikacja. Do oferty jednorękich bandytów dołączane są prymitywne, mechaniczne gry automatowe, z których pierwsza o nazwie Peryskop trafiła do sprzedaży zaledwie rok później. Niecodzienne zabawki firmy spotykają się z tak dużym zainteresowaniem w Japonii i Ameryce, że w kolejnych latach nacisk zmienia się. Hazard odchodzi na boczny tor i sercem przedsiębiorstwa stają się mechaniczne gry zręcznościowe i gdy pojawia się odpowiednia technologia, również elektroniczne. Interes kręci się tak dobrze, że by pozyskać odpowiednie środki i opcje rozwojowe, Sega oddaje się w ręce amerykańskiego konglomeratu Gulf and Western i staje się potężną siłą na rynku elektronicznej rozrywki. Ale wszystko co dobre kiedyś się kończy. Początek lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku przynosi zmiany w krajobrazie branży, a producenci automatów zaczynają zauważać wyraźne spadki w popularności swoich maszyn do grania. Znak nadchodzącej zapaści rynku gier wideo, choć oczywiście na tym etapie nikt jeszcze nie spodziewa się katastrofy. Zamiast bagatelizować zagrożenie, jak zrobiło to Atari, reakcja Segi jest natychmiastowa i rozpoczyna się poszukiwanie alternatywnych źródeł dochodu. Obiecująca wydaje się w szczególności powoli rozkręcająca się gałąź elektroniki konsumenckiej, a w szczególności konsol domowych. Pierwszy popularny system kartridżowy, Atari dwa tysiące sześćset, cieszył się w Stanach sporą renomą i sprzedawał samą obietnicą gier przeportowanych z automatów. A to przecież idealne pole do popisu dla firmy takiej jak Sega, właściciela dziesiątek popularnych automatowych marek. Jednocześnie nie można było domniemać, że tak zwane gry telewizyjne nie podzielą losu swoich stacjonarnych braci. Istnieje też opcja alternatywna. Na rynku pojawiają się pierwsze mikrokomputery i one również cieszą się zainteresowaniem konsumentów. Co więcej, jako produkty wielozadaniowe mają największe szanse przetrwać, jeśli segment rozrywkowy zapadnie się i nadzieją pozostaną klienci biznesowi.
Decyzja jest szybka. Firma skorzysta ze swojej wieloletniej ekspertyzy w dziedzinie sprzętu i wyprodukuje tani komputer domowy. Sega zagości po raz pierwszy w pieleszach na całym świecie. A przynajmniej tak wyobrażali sobie przyszłość firmowi analitycy. Nikt nie mógł przewidzieć bowiem nadchodzących wydarzeń. Niemal jednocześnie zaczęły piętrzyć się problemy na różnych frontach. Krach gier wideo uderzył z niespotykaną mocą w drugiej połowie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. W obliczu nadciągających strat Gulf and Western zmuszone zostało do sprzedaży Segi. Jej amerykańskie zasoby trafiły do producenta flipperów Bally Manufacturing. Japońskie po paru roszadach wylądowały w rękach inwestorów pod przywództwem Davida Rosena, jednego z oryginalnych szefów Segi i między innymi Hayao Nakayamy, postaci niezwykle ważnej dla dalszego rozwoju spółki. Ale wewnętrzny rozpad to nie jedyna przeszkoda. Mniej więcej w tym samym czasie na horyzoncie pojawiło się Nintendo z ogłoszeniem, że do sprzedaży w Japonii trafi wkrótce ich własna konsola Nintendo Family Computer. W obawie o to, że konkurent zje w ten sposób rynek, szefowie Segi zadecydowali skontrować ten ruch. Wzięli więc swój niemal gotowy do sprzedaży koncept domowego komputera o nazwie S C trzy tysiące, usunęli z niego klawiaturę, zastąpili ją joystickiem, przemodelowali obudowę i tak narodziło się Computer Video Game S G tysiąc, pierwsza domowa konsola Segi. Warto zaobserwować ironię tej sytuacji. Kilka lat później z podobnym dylematem spotkało się to samo Nintendo, które rozważało sprzedaż swojego Famicoma w Ameryce w formie mikrokomputera, zanim zdecydowano się na znany ostatecznie format Entertainment System. Wizualnie pierwsza próba podboju serc graczy Segi nie wyróżniała się szczególnie na tle innych urządzeń konsumenckich tamtej epoki. Swoim kształtem C V G nawiązywało do popularnego wówczas nurtu futurystycznego. Zaokrąglone krawędzie brylastych konturów połączone z niebiesko-srebrną etykietą miały sprawiać wrażenie obiektu rodem z science fiction. Choć dziś oczywiście wygląda to niesamowicie archaicznie. Dość niefortunnie pierwszy model urządzenia zawierał kontroler trwale przymocowany do systemu. Ten czerpał również dość wyraźnie z projektu Atari, sugerując, by trzymać go od spodu w jednej dłoni i operować tak przyciski, i jednocześnie nawigować sterownikiem dłonią drugą.
S G tysiąc przyjmowało klasyczne czarne kartridże, również dość jasno inspirowane swoją konstrukcją grami Atari. Tył systemu zawierał jedynie prymitywne wyjście antenowe dla telewizora z przełącznikiem kanału, wyłącznik w formie pstryczka zaraz obok modułu zasilaczowego, a także duże wcięcie pośrodku mieszczące gniazdo rozszerzeń na opcjonalne akcesoria. Gracz drugi mógł dołączyć do zabawy, wpinając własny kontroler w dodatkowe gniazdo po stronie prawej. To obsłużyć mogło również inne peryferia, takie jak kierownice. Koncept mikrokomputera, który dał życie Sedze tysiąc, nie poszedł jednak w odstawkę. Wręcz przeciwnie, trafił do sprzedaży tego samego dnia co jego konsolowa wersja. Dwa identyczne sprzętowo i kompatybilne ze sobą urządzenia. Jedno skierowane do graczy, drugie do początkujących programistów. Z uwagi na mniejszą liczbę części, wydanie konsolowe kosztowało też mniej, co dawało klientom wybór tańszego i mniej złożonego urządzenia kontra opcja profesjonalna. Noszący dumnie na froncie nazwę modelu komputer osobisty Sega S C trzy tysiące, jedyne urządzenie tego typu w historii marki, nie wyróżniało się wizualnie względem maszyn konkurencji. Było dostępne w trzech kolorach i przyjmowało standardowy format podłużnej klawiatury. Ponieważ popularny dziś system klawiatury pecetowej jeszcze nie istniał, większość nieopartych o maszyny do pisania przycisków zajmowała niecodzienne z punktu widzenia współczesnego użytkownika pozycje. Interesującym jest też umiejscowienie guzika Reset, stanowiącego ostatni element górnego rzędu przycisków. Był to system budżetowy. Wydany zaledwie rok wcześniej Commodore sześćdziesiąt cztery był aż dwa razy droższy i niższa cena przejawiała się nie tylko w nieporównywalnych osiągach, ale i taniej, mało wygodnej gumowej klawiaturze. Mimo swoich podobieństw do S G tysiąc, takich jak wejście na kartridże Segi z prawej strony systemu, ośmiobitowiec miał też kilka cech przydatnych programistom. Zamiast wbudowanego pada, dwa porty na joysticki i akcesoria. Prócz standardowego wyjścia antenowego dla telewizorów, wyższej jakości port wideo obsługujący wysokiej jakości sygnał R G B. Wejście i wyjście kasetowe do obsługi programów na taśmach magnetofonowych, a nawet złącze drukarki. Dwa systemy Segi dzieliły natomiast wszystko inne. Od procesora Z osiemdziesiąt po prymitywne układy graficzne i dźwiękowe. Komputer, podobnie jak jego konsolowy odpowiednik, nie miał nawet wbudowanego oprogramowania. Do startu wymagane było włożenie weń kartridża.
Niestety dzieliły również rynek z konkurentem. Nintendo wypuściło swojego Famicoma dokładnie tego samego dnia, piętnastego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Wynik takiego bezpośredniego starcia nie mógł być do przewidzenia. Obaj zawodnicy byli de facto nowicjuszami bez dużego poparcia graczy domowych. Obaj musieli zaimponować klientom. Obaj mieli równe szanse i doświadczenie wywodzące się z branży automatowej i obaj mieli szereg gryzących ich problemów. Z jednej strony Sega walczyła z wewnętrznymi zawirowaniami, z drugiej pierwsza partia Famicoma Nintendo okazała się wadliwa i w chaosie złej prasy i wymiar gwarancyjnych konkurencja traciła czas, pieniądze i potencjalnych klientów. W efekcie mimo powolnego startu S G tysiąc i S C trzy tysiące nabierały tempa, bijąc wewnętrzne projekcje firmy. Pomagał też stały napływ nowych tytułów. Firmy przyjęły odmienne filozofie w produkcji gier. Niebiescy upierali się, by te programowane były wyłącznie przez wewnętrzne studia. Zapewniało to utrzymanie w miarę stałego terminarza wydawania produkcji i utrzymywanie ich wysokiej jakości. Pozwalało też produkować porty automatowych hitów bez konieczności angażowania zewnętrznych zespołów. Sega wolała też płacić za cudze licencje, niż pozwalać komukolwiek na dostęp do ekosystemu. W kontraście Nintendo otworzyło swoją platformę na wszystkich chętnych programistów, prosząc w zamian o wyłączność. Długofalowo oznaczało to nie tylko, że mała na starcie liczba gier na Famicoma zaczęła w późniejszych miesiącach drastycznie rosnąć, ale też odcinała rywalowi dostęp do firm i ich marek. S G tysiąc zaczęło więc znów tracić parę, nie mogąc konkurować z rozkręcającą się machiną czerwonych. Choć niektóre z automatowych portów prezentowały się fajnie na sprzęcie Segi, to dość szybko stało się jasne, że ich gra telewizyjna nie dorównuje mocom opozycji. Rozdzielczość dwieście pięćdziesiąt sześć na sto dziewięćdziesiąt dwa pikseli, szesnaście kolorów i dwukolorowe sprite'y nie robiły wrażenia przy wyraźnie lepszych osiągach i płynności rozgrywki Famicoma. Próbowano więc zwiększyć atrakcyjność zakupu. Rok po oficjalnej premierze, gdy opadł już trochę kurz po zmianach wewnątrz spółki, do sprzedaży trafił odświeżony model systemu Sega S G tysiąc Mark dwa. Tańszy dzięki wymianie wewnętrznych komponentów na jeszcze świeżutki moduł zintegrowany i wyposażony w kilka nowinek technologicznych. Odłączane kontrolery, które łatwo wymienić i dodatkowy port na nowy typ medium.
Tak zwane karty Sega były płaskimi kartonowymi płytkami z odsłoniętymi kontaktami, które wsuwać można było do dedykowanego czytnika. Dla posiadaczy oryginalnego modelu urządzenia dostępny był też specjalny konwerter, Card Catcher, wpinany w klasyczne gniazdo kartridżowe. Nośniki takie były dużo tańsze w produkcji, co miało zachęcić graczy do zakupu konsoli grami w niższej cenie. Pojawiły się też wersje kart do ponownego zapisu, które można było zabrać do sklepu z odpowiednią nagrywarką, by nagrać na nie jeszcze taniej zupełnie nowe gry. Format ten miał natomiast jeden problem. Gry sprzedawane na Sega Cards mogły zajmować nie więcej niż trzydzieści dwa kilobajty pamięci. Większe gry mieściły się jedynie na kartridżach. Ograniczenie to było sporą przeszkodą dla programistów i po paru miesiącach zrezygnowano z ich produkcji, gdy jasnym stało się, że jest to przestrzeń niewystarczająca dla bardziej wymagających tytułów. Tych zresztą nie było i tak zbyt wiele. Sega Computer Video Game i jego komputerowy odpowiednik wspierane były przez zaledwie dwa lata i w tym czasie wyprodukowano na nie, z uwagi na ścisłą politykę produkcyjną, jedynie około czterdziestu gier kartridżowych i dwudziestu dziewięciu na kartach, choć wśród nich znajdowały się też duble dostępne na oba nośniki. Prócz oprogramowania rozrywkowego, mikrokomputer doczekał się też własnych dwudziestu sześciu kartridżów z programami wymagającymi klawiatury. Te można było odpalić też na konsoli, dokupując do niej opcjonalną klawiaturę zewnętrzną, dzięki czemu ekosystem zachowywał praktycznie stuprocentową kompatybilność. W swoim krótkim żywocie Sega S G tysiąc cieszyła się co najwyżej umiarkowaną popularnością. Jej prymitywne, mało atrakcyjne wizualnie gry i często nieadekwatne konwersje z automatów spowodowały, że wzrok fanów gier zwrócił się w kierunku oferty konkurentów. Mimo to urządzenie nie było finansową klęską. Ze współczesnej perspektywy branży dwa miliony sprzedanych jednostek może nie robić wielkiego wrażenia, ale należy wziąć też pod uwagę kilka ważnych aspektów. Po pierwsze, choć planowana jako produkt międzynarodowy, pierwsza konsola Segi nigdy nie trafiła do szerszej dystrybucji poza Japonią. Wewnętrzne problemy na pewno utrudniły takie plany, a limitowana dystrybucja za granicami kraju odbywała się raczej na zasadzie eksperymentów niż pełnoprawnych premier sprzętowych. Liczba ta nie bierze również pod uwagę sprzedaży komputera. Tu sytuacja wyglądała odmiennie.
S C trzy tysiące był przez pewien czas bardzo popularny. Nie wiadomo dokładnie, ile jednostek trafiło do klientów, ale sugeruje się, że mowa tu o wielu milionach systemów więcej. Niska cena i szersza dystrybucja pozwoliła dotrzeć sprzętowi do dużej grupy pasjonatów, a późniejsze wydanie z poprawioną plastikową klawiaturą tylko przypieczętowało jej pozycję na rynku. W tej formie urządzenie trafiło za granicę i choć nigdy nie miało okazji zaistnieć globalnie, to sprzedawano je we Francji, Włoszech, Australii, Nowej Zelandii i Finlandii, gdzie znalazło pokaźne grono fanów. Na temat opłacalności pierwszego sprzętu komputerowego Segi wiemy niestety naprawdę mało. Nawet domniemana i powielana wielokrotnie w mediach dwumilionowa liczba sprzedanych konsol prześledzona może zostać do jedynego książkowego źródła, nie popartego żadnymi dodatkowymi dowodami. Jaka by jednak ona nie była, najwyraźniej firma była bardzo zadowolona ze swojego eksperymentu, bo w zaledwie dwa lata od premiery, w październiku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, nauczona na błędach i zregenerowana, postanowiła wydać konsolę nowej generacji i tym razem zawalczyć o międzynarodowy rynek. O światowym debiucie Segi Master System usłyszycie w kolejnym odcinku Time Warp.